Nazywam się Weronika Stawińska, mam 20 lat, jestem studentką biotechnologii na Uniwersytecie Przyrodniczym i oprócz tego jestem drużynową piątej poznańskiej żeńskiej drużyny harcerskiej Wędrowne Ptaki imienia Janiny Lewandowskiej.
Jest bardzo uśmiechniętą harcerką zawsze. To jest chyba taka sztandarowa cecha Weroniki, że zawsze jest uśmiechnięta i pomaga innym, jeżeli są jakieś problemy, podchodzi. No jest też opiekuńcza, ma bardzo dużo harcerek, ma chyba około 40 harcerek w drużynie. I no, Weronika zawsze jest wszędzie, jest taka bardzo energiczna.
Na pewno jest bardzo kontaktową i przyjazną osobą. Potrafi zjednoczyć wiele osób. Jeżeli coś się do niej powie, zawsze zapyta, wyjaśni się jej i zawsze dobrze to zrobi. Można na niej polegać.
Czasem sobie myślę, że jak byłam młodszą harcerką, to dużo z tego korzystałam i cieszyło mnie to, jak jadę na obozy. I w sumie w pewien sposób chciałabym się odwdzięczyć tym, którzy kiedyś dla mnie poświęcali czas, tak teraz ja poświęcam go komuś innemu.
Weronika, że tak powiem, zawsze szuka jakiegoś pola służby i znajdowała te pole służby w różnych miejscach. I też pamiętam, że od wielu lat w samej drużynie przeprowadzały takie akcje, że chodziły zastępy sprzątać różne cmentarze, pomniki. I myślę, że właśnie z tych działań takich corocznych się wykształcił taki pomysł, żeby może coś takiego zrobić.
Zależało mi na tym, żeby była prosta, żeby dziewczyny chciały w niej wziąć udział, żeby nie widziały problemów w związku z tym, że muszą coś zrobić i żeby nie szukały jakichś dodatkowych wymówek, że ojejku, mam dużo rzeczy na głowie i na pewno się tym nie zajmę. I w akcji Chwała Bohaterom najważniejsza była prostota.
Największym świadectwem jej patriotyzmu jest to, że cały czas aktywnie uczestniczy, bawi, że tak się wyrażę, bawi się w harcerstwo, gdyż większość ludzi w jej wieku już dawno by sobie odpuściła, a ona nadal w tym działa i chce działać. I nie wydaje mi się, żeby skończyła w ciągu paru najbliższych lat.
Chyba każdy jakąś tam ma odrobinę patriotyzmu w sobie. I ta akcja Chwała Bohaterom pokazała też w sumie rodzicom harcerek, że oni sami mogą coś łatwego i prostego zrobić z dziećmi.
Nie możemy patrzeć tylko w przeszłość, ale musimy też z teraźniejszością pracować. I ja myślę, że właśnie użycie tych nowych technologii i właśnie takie akcje działają w ten sposób.
W kilku przypadkach było tak, że to harcerki wymuszały trochę na rodzicach odnalezienie grobu bohaterów i zmobilizowały do jakiegoś takiego działania patriotycznego. Ale akcja tak duży miała zasięg, że dotarła także do osób na Litwie, do harcerzy działających tam, a także do osób, które wyjechały w związku z pracą, studiami czy jakąś wymianą i znicze postawiono także w Anglii czy we Francji. To było duże zaskoczenie dla mnie, szczerze mówiąc.